Witam LuckyAquarium. Dziś szybki update. Tak generalnie zagapiłem się trochę w baniak i stwierdziłem, że coś nagram. Jedyne co chciałem pokazać, to to, jak się wyprowadza baniak z kłopotów. Widzieliście pewnie moje poprzednie wideo, więc wiecie, w czym problem tkwił. Parę rzeczy się złożyło do kupy i działo się tu niewesoło, ale jak widać jest już całkiem, całkiem przyzwoicie. I jaka rada na to? Nic nie robić. No, może nie do końca nic, bo trochę posprzątałem. Dosadziłem trochę roślin, ale generalnie żadnych zmian w prowadzeniu baniaka nie przeprowadziłem. To jeszcze daleko jest do ideału, bo parę problemów jest, ale one powoli znikają i nie mam się tutaj już czym stresować kompletnie. Więc może pokażę po kolei. Pogostemon erectus odżywa. A tak jak poprzednio wspominałem, kwestia udostępnienia mu światła w większej ilości i już jest poprawa. On się do tego światła wygina, jakby omijając alternaterę tutaj, która mocno zarosła, tył zbiornika. Staurogyne repens jeszcze ma problem z odbiciem, ale ja tu nie chciałem jej ciąć zbyt drastycznie. Te zaglonione kikuty, one sobie tam zostaną, one sobie później zgniją. Raczej z tym nic nie zrobię. Dam sobie temu rosnąć jak natura chce. Monte Carlo tutaj w tym miejscu wygląda słabiej, ale też już dobrze odbija. Reszta roślin jest ok. Ulvaceus trochę słabiej, ale tu się zastanawiam, czy on nie przechodzi już w ten taki tryb zimowy, wegetatywny. Anubias trochę ucierpiał, ale też daje radę. Sporo nowych liści, trochę mi się ostatnio zielenic pojawiło, ale nic, co by mi spędzało sens powiek.
I tak cała reszta wygląda. Rotala makrandra całkiem pozytywnie mnie zaskakuje. Ładnie sobie rośnie, mocno była cięta. Moim odwiecznym sposobem wybiórczym, wybiórczo była cięta i dosadzana po bokach. Gdzieś tam pomiędzy. Także mam nadzieję, że to się zagęści tutaj na ładną kępę. Trochę mi w tym przeszkadza kryptokoryna moja. Ale myślę, że po kolejnym cięciu proporcje już będą odpowiednie, takie jakie bym chciał. No i ta rotala tutaj Nanjeshan też odbija sobie powolutku. Widzę, że tutaj chyba mocno ucierpiała ta roślinka, bo jej start jest teraz no, mocno spowolniony, ale będzie w porządku. Tyle chciałem Wam pokazać, że no, po prostu najlepszym wyjściem z największej nawet tragedii jest spokój, opanowanie i nie robienie żadnych drastycznych zmian. Monte Carlo trochę kiepsko wygląda, ale dobrze rośnie. Całkiem nieźle bąbluje, więc myślę, że będzie teraz tylko lepiej. Co do ryb, no właśnie ten tutaj kolega robi mi mały popłoch, bo odkąd dostał samicę, samica siedzi w jaskini wykopanej pod korzeniem, a on tutaj po prostu z tego obszaru odgania wszystkie ryby. I to tyle, tak to wygląda. No dziś wieczorem czerwone podświetlenie tylnej ściany. Takie urozmaicenie. Jeszcze wam pokażę mały zbiornik, który obecnie wygląda tak. I to naprawdę jest mój najbardziej udany zbiornik, odkąd się zajmuję akwariami. Strasznie mi się podoba. Strasznie mi, przede wszystkim dlatego, że ja tu nic nie robię, naprawdę. W zeszłym tygodniu po raz pierwszy czyściłem filtr, odkąd ten zbiornik był postawiony na nowo, czyli nie wiem, czy to już 2 miesiące będą. Nie było jeszcze z nim wcale źle, ale postanowiłem go przeczyścić, przepłukać trochę gąbkę I tak to wygląda. Krewetek przybywa, ryb nie ubywa, rośliny rosną, jak mi się podoba. Cały czas jestem pod wrażeniem tej alternatery tutaj. Ja byłem przekonany, że ona tutaj po jakimś czasie zginie, a ona wcale nie ginie, wcale nie gnije, rośnie sobie w najlepsze. Ona już tu była 3 razy cięta, bo wychodziła mi ponad akwarium i już tutaj za bardzo się pchała na przód. A ja bym wolał mieć raczej z tyłu, bo to jest wysoka roślina. Liczyłem, że ta kryptokoryna tutaj z tyłu bardziej mi urośnie, ale nie chce. A alternatera nic sobie nie robi z tego, że ani tu nie ma nawożenia, ani nie ma jakiegoś wymyślnego światła. I robi co chce. Monte Carlo, przepraszam, to jest Hydrocotyle Japan. Ona sobie tutaj szaleje. Dużo lepiej i dużo szybciej rośnie niż w swoim dużym baniaku, co mnie bardzo dziwi. I Cryptocoryne parva tutaj wydaje się już być ładnie przyjętą rośliną. Sporo nowych liści. Mam tu też trochę Monte Carlo. Mój nieszczęsny Pogostemon helferi. Tutaj jeszcze w formie inkubacyjnej, ale żyje. I cała reszta ma tutaj się świetnie, także całkiem ładne krewety mi się ostatnio pokazały. Więc da się, można postawić mały zbiornik przy bardzo małym nakładzie pracy, który działa. W podłożu kompost, czarny piasek na tym, zero nawożenia, lampa średnia i to wszystko. Także taki na szybko update zrobiony. Tyle chciałem Wam pokazać, bo mi się akurat nudziło. Niedługo nowe produkcje, także myślę, że coś mi się uda ciekawszego nakręcić niebawem. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie.